Od kiedy Roksana Węgiel i Kevin Mglej ogłosili zaręczyny, fani zastanawiają się, kiedy odbędzie się ślub. Osoba z bliskiego otoczenia artystki puściła parę z ust. Zapowiedziała wydarzenie roku. Roksana Węgiel i jej narzeczony, Kevin Mglej, są jedną z najgorętszych par w polskim showbiznesie. Nic dziwnego, że wszyscy oczekują, aż para oficjalnie ogłosi datę ślubu. Chociaż informacje nie padły z ust 19-latki lub jej partnera, w tej kwestii nastąpił istotny przełom. Kiedy ślub Roksany Węgiel? Osoba z bliskiego otoczenia artystki porozmawiała z Party. Pyl i zdradziła, kiedy Węgiel z Mglejem planują stanąć na ślubnym kobiercu. Okazuje się, że nastąpić ma to już w sierpniu, a konkretnie w drugiej połowie miesiąca. Nawet jeśli uda jej się przejść do finału Tańca z Gwiazdami, nie musi się obawiać o brak czasu. Zaproszenia zostały już wysłane do gości. Nie mają oni jednak szczegółowej wiedzy na temat tego, jak będzie wyglądać ceremonia. Ślub Roksany i Kevinem odbędzie się już w drugiej połowie sierpnia. Jeśli Roxy dojdzie do finału Tańca z Gwiazdami, to i tak będzie miała sporo czasu na przygotowania. Goście dostali już tak zwany save the date, reszta jest jednak trzymana w wielkiej tajemnicy. Biorąc pod uwagę fakt, że 19-letnia piosenkarka nie chce organizować dużego, medialnego wydarzenia, więcej informacji możemy usłyszeć nieprędko. Ogromne zainteresowanie uroczystością z pewnością jednak pokrzyżuje jej plany, ślub Węgiel wydarzeniem roku? Jak sugeruje informator party.pl, już w drugiej połowie sierpnia możemy być świadkami wydarzenia roku. Co ciekawe, ślub nie odbędzie się w stolicy, gdzie Węgiel mieszka z Mglejem. Szykuje się wielka impreza poza miastem? Ceremonia na pewno nie odbędzie się w Warszawie. To może być wydarzenie roku, czytamy.